Edukatorzy i samorządowcy z terenu Konina i okolic wzięli udział w wydarzeniu pod nazwą EduDay. Mieli oni okazję wysłuchać serii wykładów edukacyjnych, uczestniczyć w warsztatach prowadzonych przez znanych i uznanych prelegentów, a także zapoznać się z nowoczesną ofertą wykorzystania technologii w nauce.
To jest spotkanie dla edu- edu- edukatorów z Konina i okolic, spotkanie edukacyjne, uczta edukacyjna. Chcemy pokazać, jak przy pomocy technologii, która ma oczywiście nie przeszkadzać, tylko ułatwiać życie, prowadzić ciekawe lekcje, rozwijać się, pomagać dzieciakom osiągać kompetencje przyszłości, ale też wyniki na przykład w matematyce.
Zaprezentowane na nim zostały rozwiązania technologiczne, które pozwolą świadomie prowadzić lekcje przy pomocy odpowiednio dobranego sprzętu oraz sprawić, że ich forma będzie dla młodzieży bardziej przystępna i atrakcyjna. Spotkanie to było bardzo ważne dla naszego subregionu.
Gdyż można powiedzieć, wszystko zaczyna się od edukacji. To, jak będą, jak będzie wyglądała przyszłość naszego subregionu, naszych miast, poszczególnych samorządów z tego terenu. Informatyka, edukacja związana z informatyką jest bardzo istotna ze względu na to, że ten region jest na drodze transformacji, transformacji gospodarczej, związanej z tym, że zmieniamy się ze względu na za, zakończenie pewnego działania związanego z produkcją energii elektrycznej, z wydobywaniem węgla brunatnego.
Podczas transformacji gospodarczej naszego regionu powstaną spowodowane zmianami luki, które trzeba będzie uzupełnić.
Dlatego też kształcenie odpowiednich kadr związanych z branżą I T jest istotne, gdyż określiliśmy, że tutaj rozwijać się musi branża wysokich specjalizacji. Taka branża wymaga odpowiednich kadr i te kadry mogą być właśnie kształcone w poszczególnych szkołach naszego subregionu. Dlatego istotne, żeby mieć do tego kształcenia odpowiednich partnerów. W tej chwili partnerem podczas tych dni jest firma Microsoft, która zechciała przyjąć zaproszenie do miasta Konina, aby edukować wszystkich, wszystkie osoby związane właśnie z informatyką. Liczę na to, że w najbliższym czasie będą pojawiały się wyspecjalizowane firmy, które będziemy mogli zakwalifikować do tak zwanej gospodarki cztery zero. Będziemy tam potrzebowali specjalistów, których to właśnie, szanowni państwo, wy wykształcicie.
Do tej pory tego typu spotkania odbywały się tylko w dużych miastach. Jego organizacja po raz pierwszy w mieście niewojewódzkim świadczy o tym, że w Koninie i całym regionie został dostrzeżony drzemiący potencjał na rozwój. Potwierdzają to także sami organizatorzy.
Konin to jest jedno z ważniejszych miast. Chciałabym też podkreślić wspaniałą współpracę z panami prezydentami, z panem prezydentem i wiceprezydentem. Także wydaje nam się, że tutaj jest Obopólna chęć do wspierania systemu edukacji, ale też do rozwijania się i używania technologii na co dzień.
Spotkanie było również doskonałą okazją do wymienienia doświadczeń z przedstawicielami biznesu, edukatorami i dyrektorami, a także tymi, którzy przybyli z dalszych zakątków Polski.